Witajcie wszyscy, tutaj ja SlenderStajlTV. Dzisiaj już jest ta ankieta, zagrajmy wy. Wybrałem dwie gry, coś na kształt horrorów. Jest to gra F.E.A.R i jest to gra Bloodline Uśpione Zło. Może parę słów o tych grach. F.E.A.R to jest taki shooter trochę, taki bardziej coś powiązana akcja i horror, gdzie nas dziewczynka o imieniu Alma atakuje. Znaczy no żre nas, no Boże, no straszy, że się tak wyrażę. Bardzo dobra gra. I Bloodline Uśpione Zło, większość możecie nie znać tej gry, ale jest to gra dosyć dobra, ponieważ jesteśmy, powiedzmy, że no, trochę długo trwa i jest bardzo przyjemna gra. Jest też mocna i polega na tym, że jesteśmy bodajże doktorem, nie wiem. <clears throat> I po prostu jesteśmy, budzimy się gdzieś i tam próbujemy się wydostać, napieprzamy w zębiaki, dziwne potwory, na przykład pielęgniarki, nie, wyruchane i tak dalej, i tak dalej. Więc tak, Bloodline Uśpione Zło, płyta mam tutaj przy sobie, jest generalnie no, niedawno kupiona, zamówiłem sobie na Allegro. Jest w ogóle nie zainstalowana, ledwo co odpakowałem, więc jak będę instalował, to zobaczymy, czy jakieś błędy wyskoczą, czy nie. Jeśli tak, to wam dam znać, ale nie powinny. No i to tyle, więc głosujcie w komentarzach, za jaką grą jesteście. Będę tam trochę czekał, do, nie wiem, do, powiedzmy do, nie wiem, no jakoś po Sylwestrze będę zbierał głosy, zobaczymy jaka gra wygra, nie? Więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, walcie se przy mnie i tak dalej. To do zobaczenia na następnym let's play, na następnym let's playu. Siema.